Obrad. Przyjęcie protokołu z trzeciej sesji Rady Powiatu Namysłowskiego. Proszę bardzo. Proszę, pan radny Michał Ilnicki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy Państwo, ja wiem, że nasza poprawka została przegłosowana, czyli odrzucona przez Państwa, ale myślę, że był czas kilku dni, może Państwo przemyśleliście swój błąd. Ja przeczytam tylko tą, to zastrzeżenie i myślę, że każdy wie, jak to rzeczywiście było i zapytam, czy Państwo w tym temacie zmieniliście swój pogląd, czy nie. Radny senior Andrzej Spór przywitał przybyłych gości, rozpoczął kontynuację pierwszej sesji Rady Powiatu. Powiedział, że za chwilę będzie kworum i obrady będą kontynuowane zgodnie z przepisami prawa. Lista obecności radnych stanowi załącznik numer jedenaście do protokołu. W sesji uczestniczyło ośmiu radnych i jeden radny, który nie złożył ślubowania. Państwo przegłosowaliście, że było dziewięciu radnych, więc się chciałem Państwa zapytać, czy z perspektywy czasu po rozmyśleniu doszliście do wniosku, że rzeczywiście było dziewięciu radnych, czy było ośmiu radnych plus jeden radny, który nie złożył ślubowania. Jak Państwo w swoich sumieniach to przeanalizowaliście? Chciałbym jeszcze raz usłyszeć, jeżeli to możliwe jest. Bo rzeczywiście było ośmiu plus jeden kolega Gosławski, który ślubowanie złożył. Państwo powiedzieliście tutaj, przegłosowaliście, że było dziewięciu. Więc chcę się pytać, czy nie gryzie was sumienie, czy może zmieniliście zdanie?
Dziękuję. Wprawdzie pan radny Ilnicki odnosi się jeszcze do protokołu innego.
No wiem, ale...
Rada głosowała nad przyjęciem protokołu pierwszego. Czy w tej kwestii ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać stanowisko? Proszę, pan starosta.
Chciałem powiedzieć tylko tyle, oświadczyć, że w temacie protokołu z pierwszej sesji wypowiedzieliśmy się ostatnio i traktuję tę wypowiedź jako ostateczną. Dziękuję.
Dziękuję. Przejdźmy do protokołu jednak.
Czyli jeszcze jakbym mógł... Ma pan czyste sumienie, tak? Proszę powiedzieć, że mam czyste sumienie. Tak rzeczywiście było. Proszę powiedzieć po wszystkim.
Tak, mam czyste sumienie. Tak, mam czyste sumienie.
No, dziękuję bardzo.
Przejdźmy do przyjęcia protokołu z trzeciej sesji jednak. Słucham. Nie widzę. Kto z Państwa, zatem kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z trzeciej sesji Rady Powiatu Namysłowskiego? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Przy jednym głosie przeciwnym. Kto się wstrzymał? Sześć głosów wstrzymujących się i dziewięć głosów za. Zatem stwierdzam przyjęcie protokołu z trzeciej sesji Rady Powiatu Namysłowskiego. Punkt jedenasty. Wolne wnioski, sprawy różne. Proszę, pan radny Michał Ilnicki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy Państwo, ja na ostatniej sesji obszernie ustosunkowałem się do sprawy pana Ryszarda Wilczyńskiego dotyczącego zajęcia pasa drogowego. I proszę?
Proszę już.
I drodzy Państwo, przy tym stanowisku stałem do dnia dzisiejszego. Natomiast kiedy dzisiaj czytam w Trybunie Opolskiej, czy to było w, w piątkowej, że jeżeli chodzi o pas drogowy, to geodeta się pomylił, że to Ilnicki chce zniszczyć rodzinę państwa Iliczyńskich, to chcę powiedzieć, panie starosto, że geodeta się nie pomylił. Chcę Państwu również powiedzieć, panu szczególnie, bo pan się mianuje rzecznikiem pana wojewody, a nie gospodarzem powiatu namysłowskiego, że to, że naliczone zostało za zajęcie pasa drogowego, zostało to zrobione zgodnie z przepisami. To chcę bardzo mocno podkreślić. Zgadzam się z tym, że kara za zajęcie tak małego odcinka jest nieproporcjonalnie bardzo wysoka, ale słowa pana Wilczyńskiego przy podważeniu decyzji drogi Brzezinka-Głuszyna były takie, że nie chodzi o ilość metrów kwadratowych zajętych, chodzi o to, że prawo zostało złamane. A prawo zostało złamane przez pana Ryszarda Wilczyńskiego, co wielokrotnie tutaj na tej sali udowadniałem. I panie starosto, ja wiem doskonale, że ma pan pewne zobowiązania w stosunku do pana wojewody i te zobowiązania pan próbuje realizować. Ale na litość boską niech pan się nie wypowiada, że pan umorzy to moje postępowanie, jeżeli jeszcze prowadzi to instancja zwana Samorządowym Kolegium Odwoławczym. Jeszcze ona nie zakończyła procedur, a pan już chce umarzać moją decyzję, która raz jeszcze powtarzam, została nałożona ta kara zgodnie z przepisami. Powtarzam już po raz który, zgadzam się z tym, że drastyczna, ale zgodnie z przepisami i z wywodem pana Wilczyńskiego, że nie o metry chodzi, chodzi o same zasady, o, o, o to, że zostało prawo złamane. I ja, ja panu życzę, żeby pan no, te zobowiązania swoje Dotyczące, ja to oficjalnie mówię, zresztą Państwo dostaliście list otwarty do pana starosty, korupcji politycznej, nie tylko z panem Wilczyńskim, ale również z panem Rogalskim, bo następne zobowiązania będzie pan musiał wykonać w stosunku pana Rogalskiego, swojego serdecznego kolegi, który się pan bardzo mocno przyjaźni. I chcę Państwu zakomunikować, że dzisiaj postanowiłem, że tą sprawę pasa drogowego skieruję, jeszcze nie wiem do jakiej instancji, zastanawiamy się tutaj z prawnikiem, która jest niezależna od pana wojewody, niezależna jest od biura prawnego pana wojewody, żeby tą sprawę dogłębnie zbadać. I raz jeszcze powie, powiem, że, że to będzie zawdzięczał wojewoda właśnie panu, panie starosto, dlatego że pan no, w swoich wypowiedziach no, cały czas podkreśla, że geodety się pomylili, że to Ilnicki jest kawał drania. No może nie dosłownie, ale tak można z tego wyczytać, że, że nie będę przymykał oko na to, na tą sprawę, a będę bardzo mocno pilnował, śledził postępowanie sprawa, w sprawie pana Wilczyńskiego. Natomiast chcę panu również powiedzieć, że, i to mówię bardzo mocno, podkreślałem, że z tymi pracownikami, których pan zastał tutaj, zająłem w, po, w Polsce piętnaste miejsce, a w województwie opolskim powiat namysłowski jest jedynym powiatem, który, który jest ujęty w tej w wspólnocie samorządowej, w tym konkursie, gdzie, gdzie powiat namysłowski zajął piętnaste miejsce, miejsce w Polsce, a jedyny w, w powiecie, w województwie opolskim. Natomiast słuchy mi dochodzą, to pana sprawa jest, ale ja jako radny powiatowy, wie pan, tego powiatu też mi zależy na tym, żeby była dobra atmosfera wśród pracowników, wśród mieszkańców, żeby dobrze się działo. Wszystkim nam na tym zależy chyba, nie? No nie tylko Ilnickiemu, ale chyba każdemu radnemu, który tutaj pracuje. Ale widzę i słycha, słuchy dochodzą, że zaczyna pan jakąś lustrację dziką tych pracowników, wypowiada się pan, że, że, że będzie sprawdzał pan kursy, na które pracownicy jeździli, czy to nie były kursy tylko balangowe tak zwane. No wie pan, no jestem bardzo mocno zaszokowany tym i, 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 i zatroskany, jak to dalej może być, czy, czy, czy w dalszym ciągu pan będzie tą praktykę, praktykę stosował, bo wiem, że jakieś zobowiązania wyborcze pan podjął i będzie chciał pan swoich ludzi tutaj, gdzie będzie tylko możliwe, upychać, ale ja ostrzegam pana, żeby pan przy tym nie majstrował, bo może pan wszystko zepsuć to, co myśmy tutaj przez cztery lata, może nie przez cztery lata, ale przez dwanaście lat samorządu powiatowego wspólnie tutaj budowali, również tutaj kolega Andrzej Spór. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.